Co jest takiego szczególnego w tej nocy betlejemskiej i dlaczego te święta są takie wyjątkowe? Powodów pewno jest wiele. Zwróćmy uwagę na trzy. Tej nocy i w czasie tych świąt miłość zdaje się być bardzo konkretna. Cezar August, Betlejem, spis ludności, Kwiryniusz, Syria, nawet pieluszki, żłób pasterze, aniołowie gwiazda. Bardzo dużo konkretów. Miłość jest konkretna. Słowo staje się ciałem. Żadne inne święto nie wymaga tyle konkretów, co Boże Narodzenie. Pomyślmy chociażby o przygotowaniu wieczerzy wigilijnej, o choinkach, o ozdobach, o prezentach, o barszczu, o łóżkach, o, o grochu, o kapuście, o rybach, o ziemniakach. Ile tam było szczegółów, jakby zrobił taką listę, ile tam jest konkretów. To chyba żaden inny wieczór, żadne inne święta nie są tak bardzo konkretne. Miłość jest konkretna w czasie tych dni. I dlatego one są wyjątkowe. Bo my nieraz mówimy, no, no ten chłopak ogólnie jest bardzo dobry, ale konkretnie to nie pomagał przy Wigilii. No może ogólnie jest, jest, jest w porządku, ale konkretnie to siedem razy muszę poprosić go o zmianę żarówek. No moja żona ogólnie jest naprawdę kochana, ale, ale konkretnie to nie umie odpuścić. Bardzo nas męczy ta miłość ogólna, ta miłość tylko ideami, ta miłość tylko pojęciami. Człowiek jednak gdzieś w głębi serca jest małym dzieckiem i cieszy się konkretnym prezentem, konkretną miłością. Więc to czyni te święta bardzo wyjątkowe, bo Bóg, który, który był zawsze, który istniał zawsze, staje się niesamowicie namacalnym konkretem, aż dotykalnym. I takim będzie do końca życia, kiedy będzie przywracał wzrok niewidomym, kiedy będzie leczył paralityków, kiedy, kiedy będzie mówił słowa konkretne. A więc te święta są wyjątkowe, bo, bo w nich miłość wylewa się w sposób konkretny. Dlaczego jeszcze? Pewno dlatego jeszcze, że w czasie tych dni miłość jest bardzo wywyższająca. To jest naprawdę niesamowite, że oni przyszli z Nazaretu. Nie wiem, jaką, jakie miasto, jaką wioskę w Polsce można by porównać do, do tej zapadłej wioski czy miasteczka. To jest niesamowite, że naprawdę to chodziło o Maryję, nie o kogoś innego. I też niesamowite, że rodzą się w takim miejscu, które no nie jest hotelem pięciogwiazdkowym, nawet nie jest hotelem.
To jest niesamowite, że Bóg przychodzi w takich warunkach. Ale dlaczego? No właśnie dlatego, żeby pokazać, że, że ja was kocham, że dla mnie miejsce nie jest istotne. Dla mnie warunki nie są istotne. Jezus przychodzi tak, jakby chciał powiedzieć, naprawdę ludzie kochani, nie ma takiej rodziny, nie ma takiej biedy moralnej czy, czy materialnej, w której ja bym się nie mógł narodzić. Każdego człowieka wywyższam, bo jeżeli rzeczywiście człowiek przychodzi do tego, co nędzne, to go wywyższa. Gdyby dzisiaj Bóg przyszedł na świat, ba, niekoniecznie Pan Bóg, ale papież Franciszek, gdyby przyjechał do Krakowa i nie poszedł na Franciszkańską trzy, ale nie wiem, na Dereniową cztery, osiem, jedenaście, czy jakąkolwiek inną ulicę, to ta rodzina by się czuła zaszczycona, wywyższona, że nie urodził się w pałacu Heroda, a przecież było miejsce, że nie urodził się po prostu gdzieś u Piłata, czy nie urodził się u arcykapłana, nie urodził się u kogoś bardzo bogatego. Rodzi się w takich warunkach, które są bardzo biedne, jakby chciał powiedzieć, ja wywyższam każdą rodzinę, każdego człowieka, bo wszyscy jesteśmy dziećmi. Ale żeśmy tak w tej historii świata poróżnili siebie, siebie nawzajem, że jednak uważamy się za dzieci lepsze, za dzieci gorsze, za synów Bożych bardziej ważnych i mniej ważnych. Nie żyjemy na co dzień świadomością, że, że papież jest tak samo wartościowym człowiekiem, jak ten, który leży na ulicy. Nie żyjemy taką świadomością ewangeliczną. Więc przychodzi Bóg i mówi, ja was wywyższam, wywyższam tą naturę, która może już jest upodlona przez socjologię, przez y, kulturę, przez, przez historię swojego życia. Ja ją wywyższam. Nie dlatego, że, że gardzę mędrcami, przyjdą i mędrcy. Nie dlatego, że gardzę bogaczami, wezmę i dary. Będę rozmawiał z bogatym młodzieńcem. Nie dlatego, że ja, ja kogokolwiek odrzucam, ale dlatego, że jesteście już zmęczeni tym byciem zdołowanym przez to, że ktoś jest ważniejszy, że ktoś niszczy kogoś, że ktoś po prostu jest, nie jest bratem, ale jest dominantem. Więc może dlatego te święta są też takie piękne i ta noc, bo w czasie tych świąt słyszymy, że, że, Bóg, że ta Jego miłość wywyższa nas z poczucia bycia zerem, z poczucia bycia kimś niedowartościowanym czy kimś niepotrzebnym. Może dlatego pierwsi są pasterze, którzy nie mieli super renomy w tamtych czasach. Dlaczego jeszcze te święta są bardzo jakieś wyjątkowe? Może też dlatego, że w tych świętach objawia się miłość wieczna.
Jechałem wczoraj do domu na Wigilię. Na Zakopiance miałem parę cmentarzy, ale jakoś dwa utkwiły mi bardzo w pamięci, w Klikuszowej i w Dębnie Podhalańskim. Może dlatego, że są blisko drogi, ale może dlatego, że bardzo wiele było zapalonych zniczy. Takie dziwne, przecież to nie Wszystkich Świętych. Przecież to nie Wielkanoc, kiedy się wspomina zmartwychwstanie. Ale jakoś takie bardzo normalne. Kiedy jeździłem parę lat temu jeszcze na święta do Maresso, parafia niedaleko Mediolanu we Włoszech, tam był tak mocny zwyczaj odwiedzania zmarłych w Boże Narodzenie i Wielkanoc, że było wrażenie, że jest się w uroczystość Wszystkich Świętych. Bo gdzieś w tych ludziach, którzy zapalają znicze, gdzieś w tych ludziach, którzy odwiedzają zmarłych właśnie w Boże Narodzenie, jest to głębokie przeświadczenie, że tam w Betlejem narodziła się miłość wieczna. To dziecię, które jest bardzo kruche i w tamtych czasach przy tej śmiertelności dzieci mogło się być narażone naprawdę nie tylko na Heroda, to dziecię przynosi takie życie, że nawet śmierć nie jest w stanie to życie zniszczyć. I to jest niesamowite, że Bóg przychodząc do, właśnie do Betlejem, mówi w czasie tych świąt: nie bój się, nie bój się śmierci, nie bój się choroby, nie bój się czegokolwiek, bo jeżeli się raz w życiu narodziłeś, to nigdy nie umrzesz. Dusza ludzka jest nieśmiertelna. Jeżeli raz w życiu się narodziłeś, to znaczy, że będziesz żył na wieki. I patrząc właśnie na, na to dziecię, patrząc na to Boże Narodzenie, patrząc na Betlejem, człowiek niesamowicie czuje się wyjątkowy i szczególny, bo jeszcze raz wierzy w to, że ta miłość nie umrze. Wierzy w to, że Bóg przyszedł na świat po to, żeby powiedzieć człowiekowi: już nigdy nie umrzesz. Już nigdy nie umrzesz, nawet jeżeli przejdziesz przez taką śmierć, jak śmierć moja.